Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z vlogiem. E, I też chciałabym Wam pokazać, właściwie to psiaki, pokazać jak psiaki testują właśnie smaczki z doktora Klaudersa. Są to takie kosteczki treningowe o smaku jagnięciny. One mają osiemdziesiąt gramów. I tutaj jest jakiś ich opis i skład. Już tutaj otwieram, pieski czekają. Jeden dla Lady, jeden dla Lunki. One są chyba dość miękkie, z tego co widzę. No, zapach mi się za bardzo nie podoba, ale pachną no taką jagnięciną. Tak one wyglądają. Lady, proszę. Luneczko, obrót, obrót. Proszę. Jak widać, to smakują. Pomyślałam, że psiaki przetestują też te kiełbaski ze sytej michy. My je dostałyśmy od sklepu Cztery Łapy, właśnie dziewczyny dostały na urodziny. I jeszcze nie miały okazji testować. One mają akurat sto gramów. One mają raczej taki delikatny zapach. Tutaj postaram się... O, to jest chyba taki... Tak, po prostu wiele takich kiełbasek połączonych. I postaram się jakoś to im... O, w miarę łatwo się oddziela. Proszę. To jest dość twarde, więc nie wiem, czy Lunka będzie chciała jeść. A Lady sobie tutaj jakoś gryzie chyba i ta druga połowa tam dalej odleciała. No nie wiem, Luneczka chyba sobie nie poradzi. Ale nie będę jej zabierać, bo może jeszcze jakoś spróbuję zjeść. No Lady już prawie połknęła. Ale jeszcze tam jej ten drugi kawałek odleciał. Luna tam już ucieka, więc pewnie chce gdzieś schować. Lady, może dam jeszcze jedną kiełbaskę. Lady, siad? Siad? Super, proszę. Luneczka to próbuje jakoś jeść. Jednak chyba jest dla niej to troszkę za twarde. A jak widać, Lady mega posmakowało i już drugą zjadła ze smakiem. Proszę bardzo. Lady, siad? Proszę.
Siad. Czekaj. Dla Luneczki. Lady, daj łapę, daj łapę, daj łapę. Super. Brawo. Luneczko, daj łapkę. Super. Proszę bardzo. Waruj. Luneczka, waruj. No nie, Lejdusia, nie ty. Idź. Waruj. Waruj. Super, brawo. Brawo, Nuneczko. Lady, łapa. Daj łapę, daj łapę. Daj łapę, daj łapę. Nuneczko, obrót. Proszę. Lady, siad. Siad. Super. Luneczka, siad. Zostań. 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 Do mnie! Do mnie! Super. Brawo. Przyszła pora obiadowa, więc yy, czas na zrobienie obiadków dla psiaków. Więc już tutaj sobie naszykowałam y, miskę dla Lady i tackę dla Lunki. No, Lunka już tutaj się zaciekawiła. Teraz dodaję jeszcze czystek. Do tego jeszcze olej z łososia, ale najpierw to wymieszam. Ok, i tutaj mamy olej. To jest olej z Brillianta. Lunka dostaje jedną pompkę. Lady dostaje cztery. I tutaj mamy jeszcze nasze psie lody. Już się zaczynają z powrotem upały, bo ostatnio u nas było naprawdę zimno, padały deszcze, ale teraz już właśnie od dzisiaj e, robią się już wysokie temperatury. E, I też daję psiakom właśnie lody, tak jak to robiłam wcześniej. Ok, tutaj się to już ułamało. To dam Lunce ten mały kawałek, a Lady ten większy. Ok. I tutaj już są gotowe obiadki. Obrót. Proszę.
Okej. Ja właśnie będę robiła czekoladowe ciasteczka, coś w stylu pieguski. E, oczywiście nie dla psiaków, tylko dla mnie. I tutaj są składniki. E, jeżeli ktoś by też chciał takie zrobić, tutaj jest masło, musi być oczywiście w temperaturze pokojowej. To jest cukier, mąka, soda oczyszczona, jajko e, i deserowa czekolada. Może być właśnie mleczna, gorzka, jaką chcecie. Tak wygląda u mnie już gotowa masa. Jest ona właśnie takiej świetnej, zbitej konsystencji, że można sobie ulepić takie kulki i dopiero je jakby tak ugnieść lekko na blaszce, bo zawsze robiłam inne ciastka z innego przepisu. One wychodziły takie strasznie leiste i później się tak rozlewały na całą blachę, a tutaj właśnie są takie e, mega właśnie sztywne, więc można sobie uformować kulki i rozłożyć na blaszkę. Cała masa już zużyta i właśnie z tych proporcji wyszło mi czternaście ciasteczek i już je wkładam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na dwanaście minut. Ciasteczka już się upiekły, troszkę wystygnęły. Ja ich, ja ich jeszcze nie próbowałam, ale jestem mega ciekawa, jak smakują. I ogólnie ciasteczka w smaku są dobre, jednak dodałam właśnie trzy czwarte czekolady. Następnym razem chyba dodam całą tabliczkę, bo są troszkę takie, no dobre są, ale trochę mało wyczuwalna jest ta czekolada, więc następnym razem dodam więcej. Ale ogólnie no to jestem zadowolona z tego, jak wyszły. Przyszła do mnie dzisiaj paczuszka. Nie chciałam nagrywać osobnego filmu jak unboxing, bo jest ona no dość sporych gabarytów i jest dość ciężka, ale tak naprawdę z niej tylko mokra karma, więc postanowiłam, że pokażę Wam e, to w tym vlogu. Chociaż jest to niezmiennie nadal nasza e, stała mokra karma.
Okej, i pierwsze co tutaj widzę, to widzę tutaj jakąś próbkę smaczków, albo to są nawet taka cała paczuszka pięćdziesięciogramowa i ja, ja na pewno jej nie zamawiałam, więc chyba tutaj jakiś gratis. Dawno nie dostałam e, żadnego gratisu w sklepie właśnie dla psiaków, no oprócz czterech łapek, bo tam zawsze znajdziecie jakiś upominek. No, tutaj są smaczki. Skład mają no trzydzieści procent mięsa z indyka, substancje mineralne. No to taki, no wiecie, średniawy, ale i tak yy, no zdziwiłam się, nie spodziewałam się tego kompletnie. Yy, no i tutaj właśnie yy, karmy, które zamówiłam, czyli puszki Animondy Gran Carno, te po czterysta gramów. Wzięłam tym razem pakiet mieszany, bo ostatnio jak zamawiałam, to wzięłam same wołowina i łosoś ze szpinakiem. Niby psiakom smakuje, ale wiecie, jednak e, lubią też różne smaki jeść. Akurat chyba wszystkie z tych smaków jadły, bo mieliśmy wcześniej te mieszane, ale właśnie e, one ogólnie lubią tą karmę. Teraz może Wam przybliżę tutaj te smaki. Tutaj mamy właśnie ten e, wołowina i łosoś ze szpinakiem. E, to jest wołowina z kurczakiem, wołowina czysta, wołowina i jeleń z jabłkiem, wołowina z jagnięciną i wołowina z sercami. Także właśnie mamy tutaj dwadzieścia cztery puszki. Z każdego smaku właśnie mamy po cztery sztuki. No i jestem szczerze mówiąc zdziwiona z tego gratisku. Ale no fajnie, że tutaj nam coś takiego dorzucili. Bardzo się cieszę. My jesteśmy właśnie na spacerku z y, psiakami. Naprawdę się zaczęły z powrotem upały. Mamy już po dwudziestej pierwszej chwilę i dopiero teraz mogliśmy sobie pozwolić na spacer, bo wcześniej to aż e, kostka parzyła, wiecie, beton. No i w ogóle nie dało się wytrzymać, no bo ponad trzydzieści stopni, e, jednak pełne słońce, więc dość ciężko by było psiakom. Ale teraz wyszliśmy i w ogóle pierwszy raz od długiego naprawdę czasu wzięłam dla Lady smycz Flexi. Kiedyś cały czas na niej prawie chodziliśmy, ale ostatnio przerzuciłam się właśnie na przepinaną smycz, taką regulowaną. Wiecie, że, że się albo przepina, albo właśnie tak reguluje sobie samemu, że nie piesek wyczerpuje.
I właśnie mm, będę chyba z Lady musiała ćwiczyć teraz porządnie takie nieciągnięcie, bo teraz nawet jak sobie gdzieś coś wyniucha i ma wysunięte, to smycz ma chyba osiem metrów, to potrafi nawet szarpnąć jeszcze. No i nie ukrywam, jest to troszkę takie drażniące i ostatnio też nie chodzę naraz sama na spacery z dwoma psami, bo po prostu to nie była przyjemny spacer, tylko po prostu to było mega męczące, bo Lady szarpała w jedną stronę, wbiegała na Lunę. Ciężko też było je utrzymać, gdy podbiegł jakiś pies i trzeba było go jakoś od nas odpędzić. To się plątały wokół nóg, więc wychodzę teraz na pojedyncze z nimi spacery, albo właśnie mm, nie wychodzę sama, tylko z kimś, żeby ktoś y, trzymał drugiego psiaka. Tam właśnie jedzie pociąg. Pociąg już przejechał. Na szczęście psiaki tutaj nie, nie popadły w panikę. W ogóle dla Lady, jak przejeżdża jakiś tir, pociąg, no to raczej nie robi to na niej żadnego wrażenia, ale za to Lunka często panikuje i nie wiem, chowa się gdzieś do rowu albo ucieka gdzieś w drugą stronę, chowa się za mnie, czy coś w tym stylu. Ale teraz była ładna reakcja. Lady, nie syp na nią, nie wolno. Ja już się będę z Wami żegnała. Oczywiście będziemy bardzo wdzięczni za łapki w górę, subskrypcję. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.